Banan? Powiedz, daj Jasiu. Damy plasterek dla Liwci? Mm-hmm. Dzień dobry, dzień dobry. Specjalnie dla Was ogarnęłam się dzisiaj bardzo wcześnie rano. Zazwyczaj to jeszcze o tej porze jestem bez makijażu. Liwia tutaj już banana podjada, którego Janek kroi. Pełna współpraca u nas. Robimy śniadanie. Dzisiaj będzie owsianka z bananem i z jabłkami. Tak, Liwia? Będziesz jadła? Dawaj nogi, dawaj, dawaj. Ej.
Mamo, będę mógł kroić jabłuszko.
Jabłko jest twarde, ja je pokroję, ok? Ty pokroiłeś banana.
Nie.
Powoli jedz. Powoli.
Masz. Ja i dzieciaki uwielbiamy owsiankę. Grzesiek, ty lubisz? Powiedz wszystkim, czy ty lubisz owsiankę.
Nie.
Nawet jak jest taka na bogato, wiecie, dużo owoców, jakichś jabłek, cynamon, czasami borówki. W zależności od tego, co mamy w domu, to mój mąż nie może się do tego przekonać. Ale to jakiś uraz z dzieciństwa, czy nigdy nie przepadałeś?
Nie wiem, po prostu jakoś mnie to nie zachęca wizualnie.
A u mnie, co ciekawe, nigdy mama mnie nie zmuszała do jedzenia owsianki, bo u mnie w sumie nie jadło się owsianki. I tak taki mit, że nie wiem, szpinak i owsianka to to są jakieś obrzydzone e, produkty z dzieciństwa, no to tak nie mam. I może dlatego, że dopiero gdzieś tam na studiach zaczęłam ją jeść, to ją tak bardzo lubię.
A jaki zadowolony? <laughs> Jaki zadowolony?
Tato, okno widziałem tam.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
W obiektywie?
Tak.
Piękną masz fryzurę. Taką jak ja co rano.
Bo chyba się w obiektywie odbiło.
Mhm.
Lisiunia Skarby Wsi ogląda. Janek tutaj czeka pod szafką, ponieważ wie, że od jakiegoś czasu mamy taką poranną naszą e, rutynę. Podaję po prostu Jankowi e, saszetki z Dicoflor Junior. One są od trzeciego roku życia. E, I właśnie to jest taka jego ulubiona czynność codziennie rano, ponieważ sam już sobie to wsypuje do buzi. E, Co Wam jeszcze mogę o tym powiedzieć? Generalnie chodzi o to, że wzbogacamy jego florę jelitową o żywe kultury bakterii. Janko, to co, masz ochotę?
Tak.
Zaczekałeś się trochę, mama tutaj mówi i mówi. Generalnie po podaniu ostatniej saszetki działanie jest nawet jeszcze do siedmiu dni.
To może ja sobie spróbuję.
A to też jest dla dorosłych.
Za Jasia.
Naprawdę. Spróbuj sobie.
Jasiu, mogę twoją porcję?
Tak.
Tak?
A jako ciekawostkę jeszcze Ci mogę powiedzieć, że to nie jest słodzone, że to nie jest słodzone cukrem, tylko mm, między innymi ksylitolem.
Jak ty się lubisz dzielić? Hmm.
Próbuj, Grzesiek.
Powiem wam tak, nie lubię, nie lubię jak ktoś patrzy jak jem.
Ja już próbowałam.
Ania też nie lubi. Smak owoców leśnych. Hmm.
Szybko się rozpuszcza?
No, bardzo szybko. Już nie ma. Mała taka daweczka. Gdzie dla takiego chłopa taka dawka, Ania? Rodzice muszą wszystko przetestować. Zanim dzieci dostaną. Hmm?
Daj mi już. Mama wyrzuci. Dobra, i zmykaj, idziemy się chyba przebierać.
Cały dzień w piżamie dzisiaj.
Czy cały dzień w piżamie chodzimy? U nas często.
A ty cały dzień w dresach.
A ja cały dzień w dresach? Chyba nie. My często, ja w ogóle dzieciom pozwalam chodzić w piżamach, bo mi się wydaje, że to jest takie wygodne. Nawet Liwia nieraz gdzieś tam do jedenastej, a najczęściej jak babcia przyjdzie, twoja mama z dołu tylko ojeju, a my jeszcze w piżamach. I babcia jest moim takim motywatorem, że trzeba dzieci przebrać. Tu jest ze mną Barbara, która mnie uratowała. Byłyśmy przed chwilą w kurniku e, po jajka, bo będziemy piekły sernik. E, ja panicznie się boję piór, więc w życiu bym tam nie weszła, ale Barbara <laughs> to jest kobieta od zadań specjalnych. Co, Grzesiek? Tak. Idziemy robić ten sernik chyba. Ja się tutaj książkę kucharską przegląda. Widać Barbara. Barbara jest operatorem kamery. I chciał zrobić tort.
Jasiu, czego dzisiaj, co będziesz gotował? Pokaż, Jasiek, co będziesz gotował. Takie rogaliki będziesz gotował?
Tak. Tak.
Wyglądają apetycznie, ale najpierw zrobimy sobie sernik. Kupiłam tutaj e, taki twaróg w kostce. E, polecę na szybko do mamy zmielić, bo nasza maszynka do mielenia coś szwankuje, więc wrócę już ze zmielonym twarogiem i działamy dalej. Generalnie nam jest potrzebne tylko ser, jajka, masło i cukier, puder. Tak, chyba wszystkie składniki powiedziałam. E, proporcje Kacper wyświetlisz tu, albo tu, albo tu. Po prostu niech się wyświetli przepis na chwilę, to sobie e, możecie zapisać. Uwaga. I zaczynamy. Mam tutaj kostkę masła. Ta kostka ma dosłownie dwieście gram, więc dam całą. I do tego dam czterysta gram cukrów pudrów. Gram czy gramów? Gramów.
No gram. No gramów. <laughs> Gramy w zielone. <laughs> Gramy w masło.
Ty już uszy zatykasz?
Będzie głośno.
Trochę tak. Wiem, że są takie przepisy, niektórzy dodają kaszę manną, dodają budyń, mąkę. Ja nie dodaję. Zawsze robię w taki sposób, jak Wam teraz pokażę. Wychodzi. Czasami trzeba go trochę dłużej przytrzymać w piekarniku i mam tutaj na myśli godzinę dziesięć, godzinę piętnaście, z tym, że tak po sześćdziesięciu minutach przykrywam go papierem, żeby nie był zbyt czarny na wierzchu.
Co to jest?
Cukier. I to się będzie razem ucierać, wiesz?
Mogę spróbować.
Możesz. Dopiero wspominałam, jak to było w dzieciństwie, że często jako słodycz y, jadłam chleb z masłem i z cukrem. Kto jadł chleb z masłem i z cukrem? On jeszcze nie jadł nigdy <laughs> takich rzeczy.
Trzeba to nadrobić.
Albo y, jajko ucierane y, z cukrem. Ojej, taki kogel-mogel. Jasiu, uważaj. Usiądź sobie tutaj bezpiecznie, z dala. Ale cukru to ty nie podjadaj. Do ciasta potrzebne.
Oj.
Zdarza się. Długo to trwa, co? Trzeba poczekać trochę.
Ale jakie dobre będzie.
Dlaczego przyniosłam drugą miskę? Ponieważ tutaj uciera się masło z cukrem. Tutaj damy same białka, a żółtka damy do tego kubeczka. Ponieważ teraz żółtka będziemy dodawać do masła, a z białek musimy ubić pianę osobno. Tak, właśnie tak.
Złotko?
Tutaj będzie białko, a żółtko damy do kubeczka.
Patrz, mamo.
Podmienię sobie teraz miski. Właśnie to jest to, że dokupiłam sobie drugą miskę, bo z jedną było bardzo niewygodnie. Do białek zawsze dodaję szczyptę soli, wtedy one mi się lepiej e, ubijają. Po prostu ta piana jest taka sztywna, naprawdę minimalnie tej soli. Ale robi robotę. Teraz to odłożymy sobie na bok. To muszę umyć. A to pójdzie tu. I teraz obroty na maksa i zadanie dla Turbo Barbary. Basia, jestem, wiesz w czym słaba? Nie umiem ładnie wykładać papierem. Tu by trzeba było wyciąć kółeczko na spód i paseczek tutaj dookoła i później to połączyć.
Damy radę. A jak ja mam tu wcisnąć?
Pięknie zaangażowała się.
A gdzie tu jest takie ten?
Nie ma! Popsute!
A co z tym serem?
To sprawdzamy, jak się ubiły porządnie, to jak to było, że nie powinny z miski wypaść.
Ale nad głowę daj!
Wow. <laughs> Nie, dzisiaj myłam. O Jezus, jest idealnie.
To jest, to jest piany, to jest piany numer jeden.
Dobra, ser mam tutaj zmielony dwa razy i jedziemy po kolei. Ser będę dodawała do tego żółtego, czyli do <laughs> żółtek masła i cukru, a na koniec piana i pobrudzę sobie trzecią albo już czwartą miskę, bo to mi się tu nie zmieści i będę musiała to wymieszać po prostu łapką chyba. A wiecie, jak to jest z sernikiem? Zawsze każdy chce, żeby on wyrósł taki, nie wiadomo jaki. I on wyrasta, a później kto piecze, to wie, że jest takie zium. I ponoć pie, piernik, sernik. Sernik ma tak, że wraca do tej objętości, jaką miał w chwili włożenia. Więc z kilograma sera, no nie spodziewajcie się, że będzie się z blachy wylewał. Dobra, zdejmuję swoje obrączki, pierścionek zaręczynowy i będę mieszać. Jeszcze łapki umyję.
Czy to koniec? <laughs> Czy to koniec? Już zdejmujesz obrączkę.
A to tylko sernik, a to tylko sernik.
O, i poszło! Patrzcie, nie ma. Czy ty to słyszysz?
Nie, to trzeba tylko delikatnie wymieszać, bo to są... To jest piana i naprawdę tutaj trzeba podejść do tego. A, delikatnie.
No to się piana porobiła. Prawie jak śnieg, którego już nie ma. Będzie sernik, Ania?
Mam nadzieję. Taką mam ochotę na coś słodkiego. Będzie sernik, będzie kawa. Dzieci też bardzo u nas lubią sernik. W sumie sernik i szarlotka to jest takie ich ciasto. Janka przede wszystkim, ale Liwcia sernik też lubi.
Na koszulce.
Zrobiłam serduszko na serniku. Myślałam, że to o tym mówisz. A już sobie chyba je poprawię, bo słabo widoczne.
O. A myślisz, żeby się upiekło lepiej?
Ostatnio Grześkowi zrobiłam trzydzieści pięć na serniku yy, i było widać.
Nie, to Basia.
Za godzinę do przykrycia.
Co będziecie robić?
Sernik w piekarniku, a my tutaj mamy barszczyk. Co prawda zupa ugotowana wczoraj, więc dzisiaj wystarczy tylko podgrzać, ale z buraczków od nas e, z ogrodu. Tutaj jeszcze się taki tłuszczyk ze śmietaną zebrał, ale zaraz jak to się podgrzeje, to będzie miodzio. Jakie będzie dobre? O, takie dobre będzie. Każdy ręcznik z innej <laughs> parafii, po prostu każdy w innym kolorze, ale kiedyś się to zmieni.
Ania, co ty tam tak czepiesz?
<laughs> Zobacz, koszulka. A to ty ją załatwiałaś, pamiętasz? To z haftem.
No, bo chciałaś to.
Dla męża. A lubi ją, lubi w niej chodzić. Właśnie przydałoby się zamówić więcej sztuk.
Przydały się łapci od Grzesia, co?
<laughs> To to, co dostałam pod choinkę. Jak zobaczyłam, że mąż pod choinkę takie prezenty mi robi, to prawie taką miałam buzię jak ta łapcia, ale... Ale przydaje się. Patrzcie, jaki piękny, złoty.
Tam, tam, tam,
Ale pachnie.
No.
Patrzcie na to. John Deere zaparkowany, dom, a tutaj zagroda dla, dla zwierząt, nawet z lampką nocną. O, Janek coś czuje, że wiosna tuż, tuż i widzi, że tato coraz więcej spędza czasu na dworze, przy pracy. Coś w tym jest. Powiem Wam, że Janek przez całą zimę, ja już nieraz to mówiłam, ale nie chciał się bawić ciągnikami. On bardzo naśladuje Grześka, nie tylko Grześka, nas w ogóle, rodziców, przecież jesteśmy wzorami dla swoich dziećmi, kogo mają naśladować, jak nie nas. I nie, nie bawił się ciągnikami, tylko szukał sobie innych zabaw, bardziej bajkami się interesował, a teraz proszę bardzo. Pogoda się nam zmienia, widzi, że Grzesiek co chwilę coś tam robi, opowiada w domu, a to coś naprawia i u nas na dywanie też już pojawił się John Deere, wszystko porozkładane. Na półce też widać, że coś się dzieje. Klas przestawiony, to jest ulubiony chyba ciągnik Janka i krówki. Dobra, kroimy sernik. Dopiero zjedliśmy mm, obiad, wczesny obiad. Kto ma ochotę? Grzesiek, sernik?
O co chodzi? Ja nie mam podzielnej uwagi, Ania, ja czytałem.
Czy chcesz sernik? Bo ja bardzo.
Ten. Będziecie oglądać, jak jem sernik?
Pierwsze cięcie. Tam, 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 tam.
Tylko Mateusz sam, a my tylko mamy na hotel się zjawić i później tego karty, tak? Kurde, trochę.
Basia, to ciebie teraz nagramy. Skosztujesz i powiesz, czy jest dobry.
No to jedziemy z tym śledziem. Uhuhu. A kto to taki serniczek zrobił?
Barbara, czy ty odpłynęłaś na jakąś chmurę?
Krztusi się, weź ją po plecach poklep.
Jakie dobre? Mm.
Mmm, jaki serniczek pyszny, miam, miam, miam. A teraz Ania zrobi. Jakie dobre?
Takie dobre, jest pyszne, ale aż strach popatrzeć, widzicie, czym się Lidia bawi?
Jakie dobre?